Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Wielkie Tragedie. Wielkie tragedie z reguły dotyczą ludzi nieistniejących. Niestety, bardzo jest mi przykro. W tym cyklu omawiamy wszelkie patologie, wszelkie zachowania dysfunkcyjne, wszelkie zachowania także uznawane przez psychologię czy psychiatrię za coś optymalnego, za coś zdrowego, dobrego, o co powinniśmy się poniekąd troszczyć albo powinniśmy to tolerować w ramach kultu, prawda, promocji dewiacji R T V A G D chociażby. Wiele jest tego typu spraw do omówienia na świecie. Piętnujemy to nie po to, żeby się z tego wyśmiewać, ale piętnujemy to po to, żeby nasze dzieci nie powielały tragedii, która stała się udziałem pewnych ludzi. Bo zdajmy sobie sprawę, drodzy Państwo, mówimy dziecku, nie wkładaj tam łap do tego, prawda, kontaktu, nie dotykaj rozgrzanej płyty na piecu. Kiedyś były rozgrzane płyty na piecu, tam gdzie się jeszcze węglem paliło, yy, prawda, w domu yy, czy drewnem. Nie dotykaj, bo się sparzysz, bo sobie zrobisz krzywdę. Nie idź na zachód, nie spoglądaj na zachód, bo tam sobie też krzywdę zrobisz. Na daleki wschód tam też nie spoglądaj, bo tam nie masz czego szukać. Szukaj jedynie prawdy w Polsce, w swojej tożsamości kulturowej najlepiej, bo dzisiaj będziemy poniekąd yy, wędrować, drodzy Państwo, po krajobrazie Nepalu, czyli tej wysokiej duchowości, która spłynęła na świat nie tylko w formacji tych wszystkich guru, sadguru, tych buddystów, tych, prawda, wielkich naprawdę Dalajlamów pierwszych, drugich, osiemdziesiątych, tysiąc pięćsetnych nawet. Nas to w ogóle nie powinno interesować. Ludzie są w dalszym ciągu pod urokiem wszystkiego, tylko nie tego, co powinno być polskie i co powinno z polskiej kultury wynikać. Ale drodzy Państwo, dzisiaj będziemy mówili o wielkiej tragedii, która rozegrała się w Nepalu. W Nepalu, tak, no w Himalajach, no niestety, bardzo jest mi przykro. Nie tak dawno wspominałem Państwu o tym, jak to niejaka pani Agnieszka, yy, która wybrała się w Tatry na rysy, zleciała trzysta metrów tam z góry, prawda, tarła gębą o skały, słuchajcie, tak tarła, ludzie, że jak zleciała na sam dół, to już nie wiedzieli, czy to jest pani Agnieszka, czy to jest ktoś inny, musieli sprawdzić yy, brzoskwinkę, musieli badanie krwi zrobić, uzębienie sprawdzić, wszystko musieli sprawdzić, bo pani Agnieszka była taka sympatyczna i taka miła, taka była kulturalna, naprawdę. Do wszystkich miała tyle radości, a miała takie pasje wspaniałe, zdobywcze wyobrażenie, wędrowanie po górach, prawda, wspinanie się na szczyty, gdzie wiadomo, że zlecisz prędzej czy później spadniesz, tym pyskiem tam, prawda, zlecisz na sam dół. To jest wszystko fajne, wszyscy potem składali pani Agnieszce i rodzinie kondolencje, prawda, wielka pani Agnieszka, czemu tak się stało, że tak szybko odeszła? Bo była głupia po prostu i tyle. I odeszła. Ja te stanowiska, drodzy Państwo, wśród tych wszystkich alpinistów, himalaistów, ja to piętnuję, robię to celowo, żeby nasi obywatele, nasze dzieci nie byli w stanie powielać tych tendencji zdobywczego wyobrażenia, bo ze zdobycia góry nie wynika nic, o czym wielokrotnie mówiłem. Pamiętacie Państwo śmierć słynnej, prawda, śmierć słynnego w zasadzie męża, bo nie słynnej Nie śmierć słynnej naszej, prawda, wspaniałej Justyny Kowalczyk, bo ona jeszcze żyje i jej problemy też są problemami ludzi nieistniejących, ale jej mąż był alpinistą i też poszedł tam w góry. Mówię, idę w góry zdobyć tam coś, prawda, nie wiem po co, nie wiem jaka to jest pasja, nie wiem czego dotyczy ta pasja życia, ale poszedł, zleciał, prawda, osierocił tam jakieś dziecko, zostawił rodzinę. I mamy podobną sytuację, słuchajcie, tragedia w Nepalu w wieku pięćdziesięciu lat zmarł prezes klubu wysokogórskiego Bielsko-Biała. Mój dziadek Stasek się urodził w, właśnie w tym mieście, w Bielsku Białej, żołnierz Armii Krajowej, bardzo dzielny człowiek, naprawdę niezwykle sympatyczny. Yy, opowiadał mi o wielu sprawach dotyczących jeszcze, yy, powiedzmy, czasów drugiej wojny światowej. Byłem gówniarzem jeszcze wtedy, powiedzmy, kiedy on mi tam zdradzał pewne tajemnice czy niuanse, ale robił jedną rzecz. Nigdy nie dzielił się ze mną swoją własną tragedią życiową. Nigdy tego nie robił. No ale drodzy Państwo, prezes tego klubu wysokogórskiego z Bielska Białej, Paweł Ząbek, yy, brał udział w wyprawie w Himalajach. Tutaj oczywiście król Pustkowia, no mieszka tam kilkadziesiąt kilometrów od Bielska Białej w tej chwili na Pustkowiu, w okolicach Beskidu Żywieckiego całego. Góry piękne, wystarczające, żeby wędrować, żeby czerpać w ogóle z metafizyki gór, a nie silić się na zdobywcze wyobrażenie, bo od góry nie dostaniesz niczego innego. Góra cię może nauczyć pokory jedynie. Nawet jak wejdziesz na szczyt, to i tak musisz mieć świadomość tego, że góry nie zdobyłeś żadnej, a jest to wyczyn, albo może być to jedynie wyczyn traktowany jedynie w kategoriach arbitralnego egoizmu. Góry to jest metafora mierzenia się z życiem tak naprawdę. Mierzymy się z życiem, czyli wspinaczka górska, idziemy w góry, prawda? Ponosimy trud tego ciężaru tylko po to, nie po to, żeby zdobyć szczyt, nie po to, żeby się pojawić w Nepalu, w Himalajach i tak dalej, tylko po to, że metafora gór dotyczy tego, że w życiu mierzy, mierzymy się z takim samym ciężarem, czyli idziemy w góry, znosimy ten wysiłek i trud w tej wędrówce życia w ramach rodzenia prawdy, nie po to, żeby cokolwiek zdobywać, ale po to, żeby używając nawet w pewnym sensie symboliki chrześcijańskiej, do której się odwołam tutaj, bo to jest chyba najprościej, bo ja nie potrzebuję akurat tej etyki chrześcijańskiej, bo mogę wykorzystać etykę świecką, ale że zniosę ten trud, ten wysiłek pokonywania tych wszelkich trudności, ażeby ludziom wlewać po prostu do łba choć odrobinę rozumu. I teraz pięćdziesięcioletni człowiek umiera, słuchajcie, wyjeżdża z Bielska Białej, mógłby sobie tutaj na spacery chodzić jak król Pustkowia po górach. To nie są małe góreczki, tu są niektóre góry naprawdę y, oczywiście okazałe. Można się pomęczyć, jak y, ktoś chce. Y, w Beskidzie jest oczywiście niższa wysokość y, tych metrów nad poziomem morza niż y, w Tatrach chociażby, bo tam zaczynamy od siedmiuset pięćdziesięciu metrów nad poziomem morza, więc tam górka, która ma tysiąc trzysta metrów, yy, prawda, w Zakopanem, no to jest górka, gdzie pod górę idziemy tam te sześćset metrów do góry. Tutaj jest troszkę niżej, bo te poziomy są trzysta pięćdziesiąt, czterysta, czterysta pięćdziesiąt metrów, tam czy pięćset metrów w niektórych miejscach. W Cięcinie chyba jest yy, najwyżej, z tego co mi wiadomo. W każdym bądź razie tutaj też można po górach chodzić, ale on zdecydował się z tego Klubu Wysokogórskiego, prawda, prezes, wielki prezes pan Paweł Ząbek pojechał, wyprawa w Himalajach, jak czytamy w informacji przekazanej przez ten klub Bielsko-Biała, prezes organizacji zmarł niespodziewanie i przedwcześnie w trakcie ekspedycji w najwyższym paśmie górskim na świecie. Ekspedycja to musiała być wielka, no zapewne prawdziwa ekspedycja wielce uduchowionych ludzi, którzy tutaj z własnych gór czerpać nie potrafią, ale tam, prawda, w Himalajach, w Nepalu. Oczywiście, że tak. Jego odejście to ogromna strata dla naszej społeczności. Jaka to jest strata dla waszej społeczności? Czy wy macie coś w ogóle ze łbami tutaj już kompletnie? Ludzie, trze- trzeba było tego człowieka powstrzymać. Był nie tylko oddanym prezesem klubu, ale także osobą niespotykanie pogodną, pełną pozytywnej energii i pasji. No widzicie, jaka pozytywna energia. Poleciał tam, prawda, do Nepalu, zdarł ryj gdzieś tam. Teraz leży wykrzywiony gdzieś tam, nie wiadomo gdzie, bo nawet nie podają tego w ogóle. Po coście go tam wysłali, tego człowieka? Trzeba było to trzepnąć po prostu w gębę i powiedzieć mu, takie pasje nas nie interesują. Ale nie, wy powiecie coś innego. Pasje króla Pustkowia was nie interesują. To król Pustkowia nie jest empatyczny, to jest psychopata, który się wyżywa na wielkich ludziach, z ich pasjami wielkimi. Pojechał tam, prawda, i teraz musimy zapłacić za co? A nie będziemy musieli zapłacić? A no to jak nie będziemy musieli, to w porządku, bo trzeba sprowadzić ciało jeszcze z Nepalu, tutaj do Polski. Takich przypadków z tymi dziwolągami tam, którzy wyjeżdżali, ta cała Wanda wielka też tam się wspinała, zleciała, nie wiadomo gdzie jest. Kukuczka też tam zleciał, nie wiadomo gdzie jest, ale jest autorytetem. Wielkie wychowanie fizyczne, słuchajcie, Akademia Wychowania Fizycznego w Katowicach jest imienia Jerzego Kukuczki. No wielki wariat, naprawdę gratuluję. Jego wizja Pawła naszego wspaniałego z Bielska Białej i zaangażowanie i umiejętności przyczyniły się do dużego rozwoju klubu. Przyczyniły się do rozwoju głupoty po prostu. Bo ludzie nie wiedzą, co mają ze swoim życiem zrobić, a pamięć o nim będzie zawsze obecna w naszych sercach. No i co? Będziecie pamiętać o człowieku, który pojechał do Nepalu, żeby zlecieć z góry. No kapitalnie, no świetnie. A może pamiętajmy o Polsce zdradzonej przez Anglików, Francuzów, Stany Zjednoczone, prawda? Polsce tępionej przez, prawda, starych komunistów, takich jak Maksymilian Schnepf, którzy mordowali w obławie augustowskiej żołnierzy Armii Krajowej, Narodowe Siły Zbrojne, żołnierzy wyklętych i tego typu rzeczy. Może o nich pamiętajmy. Może bądźmy dzielni, zdobywając góry w życiu, które są nieosiągalne dla zwykłego tam, prawda, śmiertelnika, bo on pójdzie, wielki człowiek, wspina się tam, wspinaj się tutaj, człowieku, walcz o Polskę przede wszystkim. To są góry do zdobycia, teraz. I jak tu stracisz życie, to będziesz bo- bohaterem i będą cię ludzie pamiętać. Bardzo możliwe, albo i stwierdzą, że jesteś wariatem kompletnym, który poszedł na stos. Tak jak w czasach średniowiecza, gdy ktoś tam zrodził prawdę, prawda, powiedział coś niewygodnego, nie w zgodzie z tamtejszą doktryną, to palimy stosik, tutaj cię ustawiamy.
I do widzenia, żegnamy cię. Tutaj mamy wielkiego bohatera, jejku, no wielki bohater. Ludzie, zdajcie sobie sprawę, że to są, to są y, kategorie ułomności, z którą należy się mierzyć y, poprzez y, zorganizowanie w ogóle akcji takiej. Jak mówimy tam, mówi się nie pal, nie pij, nie rób tego tam, nie łaź tam, bo stracisz to swoje życie, a te twoje wyczyny to są wyczyny tak wielkie jak wyczyny Wałęsy, y, Tuska czy, czy wierchuszki pisowskiej, to są też wielkie wyczyny. Więc słuchajcie, nie żyje Paweł Ząbek. Zginął podczas wyprawy w Himalajach. Szczegóły na temat okoliczności śmierci wspinacza, bo się wspinał, wspinacz, nie zostały upublicznione, więc wydaje mi się, że są to jakieś, e, ja nie chcę mówić, że kompromitujące, no bo to wielka tragedia, no zostawił rodzinę, tam miał, prawda, ale będzie w pamięci, będzie w pamięci tutaj, już za niedługo wszystkich świętych, będziemy tutaj modlić się, prawda, znicze palić, odszedł Paweł Ząbek, wielka tragedia, a mógł nie odejść, widzicie. Wystarczyło mieć trochę tutaj i byłoby wszystko dobrze. Ale ja mówię, to ja będę tym hejterem, ja muszę to wszystko na siebie przyjąć. Jak ja to mam czelność teraz krytykować, w ogóle ktoś umarł, wielka tragedia, a ja takie słowa wypowiadam, żeby wasze dzieci tam nie szły. Był nie tylko naszym prezesem, ale przede wszystkim przyjacielem. Jego wizja, serce sprawiły, że klub nabrał nowego życia. To są problemy ludzi nieistniejących, w nich nie ma życia, zdajcie sobie sprawę. Trudno pogodzić się z myślą, że nie będzie go już z nami. No trudno, no, no czemuście nie powiedzieli facetowi? Facet, weź się rąbnij w łeb w ogóle. Za porządną robotę się weź, a nie załażenie po górach. Członkowie klubu tak właśnie powiedzieli o Pawle Ząbku dla portalu Beskidy Cafe. Taki jest portal. Paweł Ząbek był prezesem organizacji przez czternaście lat, już nie będzie, która liczy około trzystu pięćdziesięciu członków i należy do Polskiego Związku Alpinizmu. Dwa lata temu obchodziła jubileusz siedemdziesięciolecia istnienia. To są idioci. To ja to od razu mówię oficjalnie. To są ludzie, na których nie należy zwracać absolutnie uwagi, należy to krytykować. To są ludzie w gruncie rzeczy bezużyteczni, którzy wykorzystują moment zdobywczego wyobrażenia, bo ten chce skoczyć z granicy kosmosu, prawda? Ten zjeżdża z Mount Everestu na nartach, kolejny wariat, prawda? Ten nurkuje w głębiny na bezdechu. To jest wszystko potem naśladowane przez nasze dzieciaki, które też chcą się wyróżnić na tle grupy społecznej, ale wyróżniają się tylko w wyczynach dotyczących zdobywczego wyobrażenia w ramach rywalizacji. To znaczy się mówimy, ty zdobędziesz to, musisz pokonać jak największą ilość ludzi, więc tam już tych ludzi, którzy zdobyli te ośmiotysięczniki, to tam jest jakaś grupa, prawda? Ale jeszcze są tacy, którzy zdobywają te góry od innej strony, od innej ściany, prawda? Ta ściana, jeszcze on zdobył tę górę, słuchajcie, od strony północnej albo południowo-wschodniej. Tam na ośnieżonym terenie, bo jak w lato zdobył, to jest inaczej, ale jak w zimę zdobył, to jest coś jeszcze lepszego. I coście zdobyli tak naprawdę dla tego świata? Nic. Gdybyście poszli własną drogą i własne Góry życia zdobywali, żebyście coś dali wspólnocie. To byłoby dobrze. A tak dajecie po prostu pociąg. Pociąg, mówię dosłownie. Dajecie ludziom pociąg do złudzeń. To są złudzenia, to są iluzje. Tam nie ma ani duchowości, tam nie ma ani prawdy, ani piękna, nie ma ani nic nie ma. Tam jest ryzyko po prostu gówno warte. To już powiem oficjalnie, bo tu, gdzie trzeba było ryzykować, prawda, w obronie ojczyzny, w obronie prawdy, teraz się sprzeciwiać temu systemowi, gdy Polski już nie ma formalnie, bo ona już nie istnieje od wielu lat, w gruncie rzeczy, ale jeszcze sobie dycha tam trwa i potrzebuje ludzi, którzy by chcieli walczyć o tę Polskę, żeby się sprzeciwiać, żeby ryzykować tak jak na, na, na tej górze, prawda? To byłoby dobrze, byłoby fantastycznie, ale tam tutaj nie ma takich ludzi. Więc mamy pana Pawełka, który się zdupczył tam w Nepalu, w Himalajach. Trzeba go teraz przywieźć, pochować, będziemy mieli medialną, wspaniałą oprawę. Wielki Pawełek zginął, prawda, święty, za chwilę będzie himalaista. Wielkie miał pasje, sympatyczny, pogoda ducha i wszystko inne. Będziemy się cieszyć z tego, drodzy Państwo. Nie, ja się z tego cieszyć nie będę, ja będę to właśnie piętnował. Tak się zachował. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Hej!